Ekipson przedstawiamy wam. Mordują homofoby tu i tam. Flaga LGBT. Oto ich odcień jest. Poprzez wioski i miasta też mordują homofoby se. Kto przyjaciół takich zna, Domsa takich ma. I ręka zajebista jest. Domsa jej odwala więc. Max w wiecznym friendzonie z Kitką jest. Pendolino lewituje jak tak. Kitka dobrze zna swój fach. Olix robi kum, kum, kum. Babcia Kitki wszystkim pomóc chce. Król homofobów wkurwia mnie. Ekipson przedstawiamy wam. Mordują homofoby tu i tam. Flaga LGBT. Oto ich odcień jest. Poprzez wioski i miasta też mordują homofoby se. Kto przyjaciół takich zna, Domsa takich ma. Ekipson.